No ja osobiście przyznam się, że jak kiedyś pracowałem u kogoś, to po prostu no, zawsze się zbierało jakoś tam ścinki, nie ścinki, bo to szczerze, to głupim trzeba być, żeby wyrzucać na przykład takie rzeczy, nie? Bo to jest przecież... O, i patrz, zobacz, tutaj była popelina, a propos kolego od końcówek. Zobacz, tu jakąś popelinę walnęliśmy, albo ta końcówka była, tylko... A, była, tylko wypadła. Nie, nie było. Zobacz, była popelina odwalona i było bez końcówek zrobione. I widzisz, one się po prostu rozpadły. Straszne. A do tych końcówek to też macie straszne awersje. Nie wiem dlaczego. Bardzo dużo komentarzy właśnie a propos tych końcówek. Jak to zaciskać, po co? Powiem jeszcze raz. Ja to skręcam po prostu, nie? Bo widzicie, o, to nie było chyba jakoś tam skręcone, tylko tak po prostu wrzucone. Na pewno nie było. Bo nawet macie przykład, że tu są pogięte te włókna, prawda? Te lineczki. I na pewno jak to wkładałem tą końcówkę, to właśnie je zahaczyłem i one się podgięły. A jeśli skręcisz tą linkę i teraz zarobisz końcówkę, to taka sytuacja nie ma po prostu miejsca. I wszyscy piszą, że to jest bezczeszczenie się w ogóle, nie bezczeszczenie się, tylko bezczeszczenie linki. Ale według mnie, no sorry, coś za coś. No nie będziemy już wchodzić w takie głupie chyba szczegóły. Może to ma jakieś znaczenie przy jakichś układach elektronicznych czy czymś takim, ale wydaje mi się, że przy takim zwykłym zasilaniu, tym bardziej tu jak my się bawimy, w tych warunkach nieprzemysłowych, nie jakichś tam nie wiadomo jakich, to ja będę sobie skręcał. Rób to, co chce, a ja będę skręcał. <clears throat> To tam ciekawego piszecie. No i się wyciąga właśnie później takie, ja też mam takie miejsca, że gdzieś sobie tam zrzucam jakieś takie ścinki, ale to takie, że już później naprawdę nic z tym nie można zrobić. Jakieś kawałki listwy, jakieś właśnie no takie pierdółki. I to naprawdę czasami jak człowiek usiądzie i później to poskrobie, to kupę tego szmalcu z tego wychodzi. To się wydaje tak jak leży. Ja mam ci dodać, a nie, to nie ja. <laughs> O, lepiej 240 na kwadrat. No ta, ale to kto ma dostęp do takich kablisk? Jedynie jak przyłącza jakieś robisz grube. Fajnie, że jest 200 osób. Bardzo mi miło. Dobra, kończymy to rozbieranie. Te zasilenie nam się przyda. I wiecie, do czego nam się przyda? Zrobimy sobie tak, że tu gdzieś zamontujemy ten układ. Będzie go widać? Będzie go widać. Prawdopodobnie.
Nie, ale to będzie za długie, chyba że takie flejtuchy zostawimy. No dobra, pomyślimy. Ale na razie o tego nie będziemy się czepiać, bo to no, my zaraz sobie znajdziemy właśnie coś, co by tu podłączyć, żeby nam się zgadzało. Bo to właśnie o to chodzi, że rzeźbimy w tym momencie, nie? Czyli tu sobie zapniemy gdzieś ten układ pomiarowy, żeby tak po prostu, no tak dla jaj, żeby sobie był, nie? Będziemy sobie mierzyć po prostu na bieżąco jakieś tam napięcia. Pewnie z raz i tyle, bo to więcej pewnie nie będziemy tego używać, ale <laughs> no dobra, pokażemy, jak to działa. Dobra, czyli czekajcie, ceweczki odpinamy, czyli całe nam zasilenie tych żaróweczek. Pozbywamy się tego, żebyśmy nie mieli tych odbiorników. I całego przekaźnika, który nam to wszystko sterował tym całym ambarasem. Ciach. Gdzie zaraz będziemy mieli gołą instalację. O, ale takie mostki to nam się przydadzą, bo tu pewnie coś będziemy sterować tym. Więc sobie te mostki tak już na wierzchu nawet zostawmy. Tu mamy sterujący. Ten, dobra, nieważne, ale on się na pewno nam taki przyda. Zostawimy tutaj sobie ten sam układ, czyli że będziemy sterować tą fazą, będziemy sterować czymś, to to będzie służyło nam jako włącznik czegoś. Nie wiem jeszcze czego, zaraz wymyślimy. Co więcej, puścimy to stycznikiem. Ze stycznika sobie zrobimy jakieś odbiorniki, będziemy zasilać ze stycznika. Mamy tak, do dyspozycji jedną żarówkę, drugą żarówkę i tutaj gniazdo. Dobra, co możemy tutaj ciekawego zrobić, żeby to nam fajnie, fajnie grało? W razie czego jeszcze mamy jeszcze takie lampki. Mam takie lampki pojedyncze na tablicę, to tam możemy też jakieś odbiorniki sobie poudawać, że coś jest. Ojej, ojej, znowu 32, no dobra, nieważne. Dobra, zgubiłem się całkowicie w komentarzach, bo znowu zatrzymałem. Bardzo mi miło witam Was tutaj wszystkich. Ok, mamy zasilanie. Ten stycznik, widzicie, on już z automatu nam nie funkcjonuje, nie jest w ogóle całkowicie w obwodzie, więc sobie go wypinamy z tym mostkiem. Ciach, ciach, ciach. Mamy wypięte. Ten stycznik nam zostanie. Ten sterownik jeszcze nie wiem, czy go będziemy używać, chociaż on może nam się do czegoś przydać, bo zobaczcie, on nam może zasymulować, tu mamy 2 sekundy, tak? To było chyba, czekajcie, ten główny czas, to ile mieliśmy maksymalnie? 2 sekundy, 2 minuty, 20 minut. O, czyli może nam na 20 minut czas T ustawić, czyli to jest to pierwsze załączenie. Czyli może nam na przykład załączyć na 5 minut. O, patrzcie.
Jakby to zrobić? Ale to można było nawet do układu schodowego zamontować <laughs> po prostu. Czajcie, to jest taki zwykły, prosty układ schodowy na włączniku bistabilnym i po prostu on ma nam w zasadzie podtrzymać, nie? Czyli montujemy sobie tutaj zworę i montujemy żarówkę i on nam podtrzyma, to będzie układ schodowy. To możemy sobie na przykład z tego zrobić układ schodowy na bistabilnym, na podwójnych bistabilnych. To też może być ciekawe. Aczkolwiek nie chciałbym wchodzić tutaj akurat dzisiaj w jakieś osprzęty, bo muszę nagrać na to oddzielny live i tam wtedy wejść w ogóle w te osprzęty, wytłumaczyć co, jak, po co, z czym, dlaczego się łączy. Tu możemy po prostu się pobawić, bo jeszcze co mamy? Mamy ten nieszczęsny duo. O, to mamy jeszcze, co miało nam coś robić. To tu na przykład możemy się pobawić, patrzcie, możemy sobie zrobić dwie żaróweczki, które będą nam migać na... Nie będą nam migać, bo on jest tylko jednofunkcyjny z tego, co doszliśmy. Chyba że ja czegoś nie rozumiem. Ale popatrzmy tutaj. Funkcja. No to możemy tylko włączyć funkcję A, B, C, D. Nic więcej, prawda? I sobie czasy możemy ustawiać. No dobra, to możemy, które czasy możemy sobie ustawiać? Dojdźmy do tego. Możemy sobie ustawiać czas T. A jaki tu jeszcze jest czas? Co tu jest jeszcze więcej? TX i T. On, off. Czyli tu jest mnożnik, a tu jest o 2 dni? Łomatko, to na długo może nam załączać te różne rzeczy. To czekajcie, co możemy sobie z tego zrobić? Ja bym chciał zrobić takie... Mamy dwa w razie czego, nie? To sobie możemy zrobić na przykład, że jeden zapiąć na to, drugi zapiąć na to i wtedy będziemy mieli takie, wiecie, miganie, kolorofon tak zwany. O, może, o, dawajcie sobie zrobimy kolorofon na dwóch takich przekaźnikach, o, tych, który będzie nam grał w rytm do tego i zrobimy to odpalane stycznikiem. O, co wy na to? Zrób podstawową rozdzielnicę do mieszkania. Robiliśmy już na live, wiesz, będą filmiki. Jeśli cię to interesuje, to musisz zajrzeć za jakiś tydzień pewnie na profil tam do mnie i będą takie filmiki od zera do tej takiej podstawowej rozdzielni, w sensie takich układów z różnicówką i tego wszystkiego, tylko muszę poczekać, bo mam trochę w kolejce filmów do wrzucenia, które TikTok mi proponuje, więc nie kłócę się, nie kopię się z koniem, wrzucam mu to, co on proponuje, a później dopiero będę wrzucał swoje. Sorry, muszę walczyć z algorytmem. Nic nie zrobię. To tak nie działa. No dobra, to co wy na to? Ktoś chętny czy nie? Czy to będzie za skomplikowane? <laughs> Robimy kolorofon, żeby to nam mrugały? Raz jedna, raz druga? Czy nie?
I do tego możemy coś jeszcze zrobić, nie? O, a jakbyśmy to na dwóch fazach zrobili, że raz jedna faza nam włącza coś, raz druga. Tylko co możemy takiego zrobić? No mam jeszcze jeden przekaźnik, taki 1.0 po prostu, 12-woltowy. Rób. No to dobra, to dawajcie, robimy. Ale wiecie co? Robimy to z różnicówką? Poczekajcie, zaraz dojdziemy, o co chodzi. To wywalmy ten stycznik, bo tutaj pewnie nam będzie... O, to teraz tak, zdejmujemy to. Hops. To nie będzie już gwiazda trójkąt, bo to już nic nie ma wspólnego z tym. Zrobimy w takim razie sobie kolorofon na dwóch fazach. Dobra, czyli tak, wypinamy ten stycznik na razie. Ale to tylko na razie, bo on zaraz nam pewnie tam wróci. I to są nasze odbiorniki, nie? To tego nie będziemy ruszać, bo wystarczy, że sobie je tu zasilimy, tu mamy ich zera i po prostu, nie? Tu mamy strefę odbiorników. Tej strefy też nie będziemy ruszać, bo no jest to jest, nie? Tutaj mamy fajnie, bo mamy kontrolę i możemy sobie włączyć, wyłączyć. Ten stycznik teraz w tym momencie też nam nie będzie potrzebny, więc go. Będziemy tworzyć cały układ od zera, to będziemy jechać. Ciach, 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 ciach. Dobra, mamy to. Stycznik wywalamy. A widzisz, patrz. Coś poszło nie tak. Czekajcie, dojdziemy, o co chodzi. Zobaczcie, tu co mówiłem, że ta końcówka była niezaciśnięta, nie? A to może to, co kolega mi pisał, bo jeden był, że pisał, <laughs> że coś tam nie było dociśnięte, ale już nie byłem w stanie zlokalizować co. No, zobaczcie, ta końcówka nie była zaciśnięta na zaciskarce. Ona była po prostu tylko włożona i zaciśnięta stykami. I widzicie, co się stało? Po prostu te linki stąd wyszły w cholerę. Jeśli nie zrobimy tego zaciskarką, to tak się to może skończyć. Co nie jeden. Z czym dobry jestem? Jeśli coś złego mówię, to dawaj, poprawiaj mnie. Ja też się uczę. Tylko musisz po prostu powiedzieć, co złego robię, bo tak same, żeby, jeśli to do mnie było, nie? Bo tak od razu mówię, że jakby ktoś tam coś chciał pisać to i coś złego robię, to piszcie po prostu. Tylko musicie to w jakiś sposób coś określić, nie? A nie tak, że o chujowo i wszystko, i już. To tak nie działa. Nie przyjmuję takiego czegoś, bo to wtedy żaden wyznacznik. Osób widzę. Tak, 200 osób. <laughs> Okej, dobra, spoko. Sorry, jeśli te 200 osób nie widziało, no to widzicie, ja to przeoczyłem. Ale zobaczcie, zadziałało, zadziałało. A widzicie, podziałało raz, musieliśmy to rozebrać i okej. No i widzicie, ale popelina wyszła, przepraszam. Sorry.
Wytłumacz, do czego ten stycznik. Teraz to już ci nie wytłumaczę, do czego stycznik, bo on już do niczego jest. Nie ma go w obwodzie. Dobra, to posłuchajcie. Co nam zostało? To sterowanie, ale zobaczcie, ono nam będzie bruździć w tym momencie, bo nie będziemy nic mogli tym zrobić, bo on tu nam na sztywno siedzi, więc tego też się pozbywamy. Hops, ale zaciskamy końcówkę, zaciskamy to z powrotem, bo to nam się przyda. O, tu nam się przyda i to musi być w miarę zaciśnięte, bo tu mamy to nasze zasilanie całe, nie? Które nam dochodzi. Ok, czyli tego S-a też sobie wyrzucimy. Czyli zostawiamy tak, odbiorniki, no i ten układ cały włącz, wyłącz, sygnalizujący nam, co się dzieje w ogóle, nie? Czy mamy fazy. Dobra, mamy to. To teraz tak, zacznijmy od tego, żeby się pobawić. Wiecie co? Dobra, poczekajcie, bo jeszcze tutaj to uziemienie wypnę stąd, bo ono już nam w silniku nie jest potrzebne, bo ten silnik już nie działa. A i silnik muszę zdemontować. O, to poczekajcie, bo ja to muszę przemodelować w takim razie trochę. O Jezu, ile tu zszywek nabiłem. O matko i córko. Zszywki się gną, ale cholerstwo też wchodzi. Jedna wejdzie, druga nie wejdzie, ale później to wyciągnąć to... No właśnie, o. Sorry, ale muszę to wyciągnąć. Inaczej kartki nie zerwę. I muszę takie rzeczy odkładać w jakieś konkretne miejsce, bo ostatnio jak tą linkę pociąłem, to chyba z pół godziny odkurzałem dywan, bo nie mogłem tego powyciągać, cholerstwo. Parę lineczek mi się zdarzyło obciącia. O Jezu, ile tego było. Jak wam w ogóle się dzisiaj to ogląda? Spoko? Co robicie ciekawego tak? Tak jeszcze napomknijcie, bo ja czasami zerknę na te pytania. Mam pytanie, skąd wiadomo, jak ze sobą co łączyć, bo nie wiem tego naprawdę jeszcze jakoś. No właśnie, wiesz, my tu tłumaczymy takie rzeczy, skąd wiadomo. Dochodzi, po pierwsze to tak, jeśli masz jakiś projekt, bo często jest tak, że ktoś robi jakąś robotę i na tą robotę jest jakiś projekt, prawda? I on często jest tam już wszystko opisane, w jaki sposób co masz zrobić i nawet włącznie z przekrojami, modułami. Tak naprawdę to jest instrukcja klocków Lego, którą musisz połączyć, nie? I ty sobie wtedy siadasz, patrzysz, co masz do połączenia i sobie to zaczynasz myśleć, jak to zasilić. I wtedy sobie po prostu to zaczynasz ogarniać i się po kolei po prostu tego uczysz, nie? A druga kwestia jest taka, jeśli nie masz takiego projektu, nie pracujesz jeszcze w ogóle w branży ani nic takiego, tylko tak z czystej ciekawości pytasz, no to słuchaj, to właśnie robisz sobie taką tablicę, bierzesz sobie kawałek, idziesz do Castoramy, wycinasz sobie kawałek jakiejś sklejki, przymocowujesz do niej takie coś, zasilasz sobie to z gniazdka. Najbezpieczniej z gniazdka sobie zasil, nie? I się bawisz po prostu. I zaczynasz podłączać i zobaczysz, że jak czasami coś podłączysz i puścisz tego S-a, to ci pierdzielnie i wtedy zaczynasz dochodzić dlaczego. I wtedy znajdziesz.
O, super, bardzo się cieszę i witam Cię pierwszy raz na live. Bardzo fajnie, że się dobrze ogląda. O to trochę chodzi.